Dla wampirzego klanu Tzimisce sednem egzystencji jest panowanie. Nie chodzi im jedynie o posiadanie, ale o całkowite zawładnięcie tym, co uznają za swoje. Splecenie się z obiektem pragnienia w relacji tak dusznej i zazdrosnej, jak więź smoka ze skarbem ukrytym w jego jaskini. Smok nie dzieli się swoim bogactwem, on nim oddycha, napawa się nim, a zarazem nieustannie czuwa, by nikt nie ośmielił się wyciągnąć po nie ręki. Tradycja klanów od wieków wiązała to pragnienie z ziemią i ludźmi, z całymi krainami i społecznościami, nad którymi rozpościerali swój cień znad strzelistych zamków, strzegąc swoich posiadłości z ogromną dumą. Jednak młodsze pokolenia smoków dopasowują swą obsesję do nowych czasów. Dla nich domeną mogą stać się korporacje, sekty, gangi, a nawet całe armie. Wszystko, co można otoczyć murem lojalności i uformować zgodnie z własną pychą. Spokrewnienie w rozumieniu Tzimisce nie jest więzią, lecz aktem własności, swoistym zawłaszczeniem na wieczność. Dla smoków potomkowie często stają się nie tyle partnerami w nieśmiertelnej egzystencji, co elementem majątku, czymś, co należy pielęgnować lub karać i na zawsze zachować pod własną pieczą. W skrajnych przypadkach więź ta przybiera wręcz formę feudalnej niewoli, gdzie młodszy wampir traktowany jest jak część skarbca, nie zaś jak istota obdarzona względnie wolną wolą. Ta obsesja własności ujawnia się także w strategiach, jakie Tzimisce stosują wobec swoich domen. Gdy zagrożenie staje się realne, potrafią z zimną determinacją spalić wszystko, co posiadają, byle ich majątek nie wpadł w niepowołane ręce. Ta taktyka spalonej ziemi nie jest dla nich aktem desperacji, lecz wyrazem dumy, przekonania, że jeśli skarb nie może należeć do smoka, nie powinien należeć do nikogo. Bezwzględna potrzeba posiadania obejmuje u Tzimisce także ciało, zarówno własne, jak i cudze. Dla smoków nie istnieją granice, nawet te wyznaczone przez klątwę Kaina. Uważają, że ich powłoka należy całkowicie do nich, a więc mogą ją kształtować wedle woli, niczym władca, który dowolnie przekształca swoje ziemię. Stąd ich obsesja na punkcie sztuki zniekształcenia, czyli dyscypliny pozwalającej przeobrażać ciało nie tylko swoje, ale i poddanych.
Historia tej praktyki sięga samych korzeni klanu. W czasach, gdy inne wampiry zadowalały się prostymi przemianami w wilka czy nietoperza, Tzimisce odrzucało te ograniczenia i poszło o krok dalej, przełamując ramy, by udowodnić, że ich władza nad materią i formą jest absolutna, a smok nie przyjmuje narzuconych mu granic. W średniowieczu transformacje te miały charakter feudalny. Wojewodowie, jak niegdyś również określano Tzimisce, stapiali się ze swymi zamkami, łączyli świadomość z ziemią, którą władali, stając się uosobieniem swego dominium. Było to ostateczne potwierdzenie panowania. Ziemia i pan stawali się jednością, a każdy, kto stąpał po tych gruntach, był de facto częścią ich własności. Współcześni przedstawiciele klanu przenoszą tę obsesję na nowe obszary. Zamiast zamków i posiadłości eksperymentują z własną tożsamością, płcią, formą cielesną, a nawet z granicami świadomości. Tworzą sobowtóry, które powielają ich osobowość, kształtują siebie na ikony czy posągi, próbując uwolnić się od resztek ludzkiej natury. Ich ziemią stać się może ciało, organizacja czy społeczność, wszystko, co da się uformować i przekształcić w odbicie woli swego pana. Tym samym widzimy, jak archaiczny feudalizm przechodzi w nowoczesną, abstrakcyjną tyranię. Współczesne pokolenia Tzimisce wybierają więc różne drogi. Jedni zwracają się ku anarchistom, nadając pojęciu własności nowe znaczenia i walcząc o wpływy w przestrzeniach, które odzwierciedlają realia XXI wieku. W cyberprzestrzeni, w sieciach społecznych, w zorganizowanych grupach, które można przekształcać i kontrolować niczym ziemię przodków. Inni, bardziej radykalni, szukają ujścia w fanatyzmie sabatu i jego czarnej ręki, traktując niszczenie starożytnych niczym rytualny obowiązek. Zaledwie garstka arcytradycjonalistów próbuje odnaleźć dla siebie miejsce w neofeudalnym ładzie Camarilli, lecz czyni to kosztem ciągłych napięć. Camarilla nie ufa smokom, postrzega ich jako nazbyt zachłannych i nieprzewidywalnych, a smoki z kolei traktują tę strukturę jako narzędzie, nigdy jako wartość samą w sobie. Bo choć mogą odgrywać rolę lordów i wasali, w istocie brak im tego, co definiowało dawną arystokrację, czyli poczucia obowiązku wobec poddanych.
Od wieków Tzimisce postrzegali siebie jako naturalnych panów swoich ziem, słowem gospodarzy. Dawniej byli to feudałowie zamknięci w twierdzach, spoglądający na podległe doliny. Współczesny Tzimisce nie musi być panem rodowych włości w Karpatach, by pełnić rolę gospodarza. Ich domenami są dziś zarówno metropolie, jak i zapomniane przez świat prowincje. Potrafią równie dobrze zakorzenić się w ruinie miejskich slumsów, jak i w luksusowych apartamentowcach. Właściciel kamienicy, wynajmujący mieszkania najuboższym, nie różni się w swej mentalności od posiadacza nowoczesnego wieżowca. W każdym przypadku logika pozostaje ta sama. Lokatorzy stają się ofiarami i własnością gospodarza, a ich krew nasyca zarówno jego nieumarłe ciało, jak i ogromne ego. Bycie przywódcą gangu w rozumieniu Tzimisce to nie tylko zarządzanie grupą zbirów, lecz mechanizm przetrwania. Wspólnota wyrzutków, którzy pilnują się nawzajem w świecie, gdzie wszyscy inni dawno już ich skreślili. Taki przywódca nie tyle dowodzi, co stale udowadnia swoim ludziom, że współdziałając mogą sięgnąć po to, co miało być poza ich zasięgiem. Społeczeństwo może odmawiać im prawa do czegokolwiek, ale wystarczy odrobina brutalnej solidarności, by zdobyli to siłą. W domenie Tzimisce każdy intruz może zostać uznany za uzurpatora. Tak właśnie rodzą się żywiciele uraz. W oczach smoków zagrożeniem są zwłaszcza Tremere, Gangrele i Nosferatu. Jedni jako złodzieje tajemniczej krwi, drudzy jako intruzi w lasach i dzikich ostępach, a jeszcze inni jako pasożyty skrywające się w podziemiach ich miast. Z tego rodzi się nieustanna żądza zemsty. Żywiciel uraz budzi się każdej nocy z pragnieniem drobnej, chłodnej odpłaty, a więc aktu, który ma choć odrobinę nadszarpnąć wroga. W świecie smoków zniewaga nigdy nie ulega zapomnieniu. Może być dziedziczona przez całe pokolenia. Dlatego wendetę, rozpoczętą przez jednego wojewodę, kontynuuje jego następca, tocząc wojnę nie tyle z wrogiem, ile z jego dziedzicami. Nieposiadający tradycyjnej ziemskiej domeny, dowódca służb specjalnych buduje swoją władzę w oparciu o lojalność i respekt. Jego podwładni są gotowi podążać za nim w najciemniejsze otchłanie bez pytania o cenę. Dowódca czeka cierpliwie, doskonaląc swoje oddziały i wyczekując momentu, w którym opłaci mu się podjąć ryzyko. Każda akcja, czy to przewrót wobec lokalnej władzy, czy operacja policyjna, staje się sposobem na zdobycie wpływów i roszczeń do domeny.
W tym świecie władzę mierzy się nie tylko ziemią, lecz także zdolnością do podporządkowania sobie sił, które mogą uczynić z jednostek narzędzie dominacji. Niesławne gule Tzimisce, znane jako szlachta i kniazie, to coś więcej niż zwykłe ofiary przemiany. Tworzone przy użyciu zapomnianych rytuałów, nasiąkają krwią władcy do tego stopnia, że stają się bronią. Ich lojalność wielokrotnie przekracza zwykłe oddanie niewolników związanych krwią. Choć współcześnie zdarzają się niezwykle rzadko, starszyzna Tzimisce wciąż potrafi wysługiwać się tymi nieludzkimi sługami. Niektóre gule, pozbawione już swoich panów, wciąż strzegą opuszczonych schronień spokrewnionych. Plotki mówią też nie tylko o pojedynczych monstrach, lecz o całych rodzinach guli na służbie u sędziwych Tzimisce. Teorie, czy starsi karmią całe rody własną krwią, czy też odkryli sposób, by status gula przechodził dziedzicznie, są tak odrażające, że niewielu śmie nawet myśleć o tym, czy jest w nich jakieś ziarno prawdy. Najwierniejsi słudzy klanu Tzimisce to gule znani jako szlachta. Wybrani nie po to, by zaszczepić w nich lojalność, lecz dlatego, że już ją posiadają. Szlachta przybiera rozmaite formy, od subtelnie przemienionych majordomusów po tragarzy o ciałach przekształconych wyłącznie w celu noszenia lektyki swego pana. W przypadku młodszych Tzimisce, którzy operują w nowoczesnym świecie, szlachta staje się bardziej wyspecjalizowana, dopasowana do wymagań współczesności, lecz zawsze pozostaje narzędziem absolutnej kontroli. Kniazie to koszmarne hybrydy powstałe z połączenia dziesiątek szlachciców przy użyciu zniekształcenia i magii krwi. Te pradawne niszczycielskie molochy służą w odległych regionach niemal jak machiny oblężnicze z dawnych wieków, siejąc grozę i dokonując rzezi. Kniaź nie posiada osobowości ani woli, nie może się sprzeciwić panu ani interpretować jego zamiarów. Nie da się go oszukać, choć można próbować wyminąć lub uciec. Tylko naprawdę silne wampiry lub łowcy podejmują z nimi walkę. Poza krwią swego władcy, podawaną raz w miesiącu, kniaź w zasadzie niczego więcej nie potrzebuje, ale mimo to zawsze wydaje się być niezmiernie wygłodniałym.
Niektórzy Tzimisce praktykują animalizm, by wnikać w tkankę swoich domen i wyczuwać życie, które je wypełnia. Inni traktują tę dyscyplinę jako narzędzie kontroli nad zwierzęcymi chmarami, które krążą po ich terytoriach niczym kolejni poddani, niezależni od ludzkich praw. Od wieków klan smoków czuje szczególną więź z dzikimi bestiami zamieszkującymi ich ziemię, a animalizm pozwala im zarówno jednoczyć, jak i ujarzmiać to dzikie życie. Kolejną z używanych przez ów klan dyscyplin jest dominacja. Doskonała dyscyplina do realizowania własnej woli poprzez siłę umysłu. Pozwala Tzimisce nie tylko podporządkować sobie przedmioty ich obsesji, lecz także kształtować poddanych tak, by stali się przedłużeniem niekwestionowanej woli tych wcielonych diabłów. W świecie smoków posłuszeństwo jest nie tylko oczekiwaniem, to integralna część ich własnej domeny. Panowie własnego ciała, Tzimisce, używają także wspomnianej już wcześniej transformacji, aby przybierać inne kształty, często powiązane z tradycją starego klanu, takie jak wilk czy nietoperz. Współcześni spokrewnieni poszli jednak dalej. Praktykują zniekształcenie, które przekracza granice zwykłej transformacji, pozwalając im traktować własne ciała, a nawet ciała poddanych, jak nierozpracowaną glinę, formowaną według ich własnej woli. To dyscyplina absolutnej własności nad materią, cielesnością i podległością. Największa kompulsja omawianego klanu jest zarazem ich znakiem rozpoznawczym. Każdy Tzimisce jest przywiązany do własności, którą musi jasno zdefiniować. Może to być ziemia, grupa ludzi, organizacja lub nawet coś czysto symbolicznego. W ciągu dnia spokrewniony zobowiązany jest przebywać w otoczeniu tej własności. Dawniej oznaczało to leżenie w rodzimej glebie, w sercu ojczystych ziem. Dziś może przybierać formy bardziej współczesne. Obcowanie z podwładnymi, spędzanie czasu w budynku silnie powiązanym z ich obsesją lub przebywanie wśród członków lokalnych kontrkultur. Zaniedbanie tego rytuału powoduje poważne obniżenie siły woli spokrewnionego. To kara przypominająca, że własność nie jest przywilejem, lecz obowiązkiem. Gdy Tzimisce ulega kompulsji, opanowuje go chęć posiadania, słowem niepohamowana zachłanność. Obiekt pragnienia staje się nieodpartym celem, metaforyczną górą skarbów smoka. Może to być przedmiot, fragment majątku, a nawet człowiek. Każde działanie niezmierzające do zdobycia tej własności spotyka się z karą.
Kompulsja nie ustaje, dopóki wampir nie uczyni obiektu swoją własnością lub dopóki obiekt nie stanie się nieosiągalny. W świecie mroku zachłanność staje się manifestacją samej natury Tzimisce, niepohamowaną potrzebą kontrolowania, definiowania i utrwalania tego, co należy do nich. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, gorąco zachęcam do subskrybowania kanału oraz pozostawienia swojego komentarza. Jesteście także bardzo mile widziani na Discordzie. Już wkrótce słyszymy się w kolejnych materiałach. Mówił do Was Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.